Nakład pracy. Chcąc też wesprzeć tę uczelnię tak, aby kształcenie na koszalińskich uczelniach było atrakcyjniejsze, postanowiliśmy dziś podpisać porozumienie w sprawie możliwości uzyskania swego rodzaju nagrody.
Biały montaż, wykładziny podłogowe, ściany pomalowane, więc tak naprawdę dostaję przydział, następnego dnia mogę się do tego mieszkania wprowadzić.
To są dwa mieszkania na początek, ale wierzę, że w Koszalinie te programy budowy nowych mieszkań są bardzo ambitne i wierzę, że to jest taki dobry początek, który będzie kontynuowany.
W odniesieniu do naszej uczelni to jest tylko jedno mieszkanie, ale uważam to za świetny krok w znakomitym kierunku polegającym na tym, że nasi absolwenci zachęcani są w ten sposób, żeby wybrać Koszalin jako to miejsce, w którym chcą spędzić resztę swojego życia.
W przypadku absolwenta Politechniki Koszalińskiej pierwszego lub drugiego stopnia studiów powinien taki absolwent bądź absolwentka legitymować się oceną bardzo dobrą na dyplomie. Ta ocena to jest ocena, na którą składa się zarówno praca licencjacka bądź magisterska, to jak studentowi poszło na obronie, ale również 75% to jest średnia ze studiów. Dodatkowe kryterium to aktywność w czasie studiów, czy w samorządzie studenckim, bądź w kołach naukowych, bądź określona wyjątkowa działalność na rzecz promocji miasta Koszalina bądź regionu Pomorza Środkowego.
Dlaczego dla tych jak gdyby absolwentów, doktorantów to jest jak gdyby duża wartość dodana? Ze względu na dużą kolejkę, która u nas czeka w ogóle na mieszkania, mieszkania z rotacji i nowe mieszkania, to praktycznie gospodarstwa jednoosobowe mają prawie zerowe szanse na otrzymanie mieszkania.
To jest dla nas dosyć wyjątkowa chwila, ponieważ rozwijamy program akademicki Koszalin i ja postrzegam tą inicjatywę pana prezydenta jako jeden z ważnych punktów tego programu.
Oddanie budynku do użytkowania do końca maja, czyli w czerwcu, myślę, że w pierwszej połowie czerwca możliwe będzie wprowadzenie. Może trochę szybciej.
Weźmy dwa, a je jeden.
Tak, to jest dla was. Dziękujemy. Miłego dnia.